Cóż jest jego przyczyną?
Brak radości w moim domu. Chciałabym mieć małą córeczkę. Od wielu lat czekam na nią, ale złe czary, które kiedyś rzucono zostały na mnie, przeszkadzają mi. Cóż mam robić, droga wróżko?
Nic się nie martw, zaradzimy złu. Postaram się coś wymyślić. Oto jest ziarenko jęczmienia. Ale to nie jest takie zwyczajne ziarenko, które sieją w polu albo dają na pokarm kurom. Weź je, wsadź do ziemi i pielęgnuj. Podlewaj też codziennie, a to, o czym marzysz, spełni się w mig.
To wszystko?
Tak, to wszystko. A teraz sama co z tego będzie. Na razie wykonaj moje polecenia.
Dziękuję ci, dobra wróżko. Zrobię wszystko, co poleciłaś.
A teraz żegnaj i bądź dobrej myśli. Do widzenia.
Do widzenia. O, jaki piękny kwiat! Zakwitł nosem, jakie barwne ma płatki. Podleję go jeszcze.
Aby nie zrywaj tego kwiatu, poczekaj, niech się rozwinie.
To ty, dobra wróżko, skąd się wzięłaś?
Przybywam sprawdzić moc swego czaru. Wszystko jest jednak tak, jak chciałam. Odchodzę i życzę szczęścia oraz radości, bo jej niebawem doznasz.
Żegnaj, wróżko, już jestem szczęśliwa.
O, ty jesteś śliczna pani.
Jestem twoją mamą, dobra wróżka wyczarowała mi cię.
Mamo, tak się cieszę, tak chciałam mieć mamę.
Jesteś taka śliczna i maleńka. Nazwę cię Calineczka. Pobaw tym się w ogrodzie jeszcze. Niedługo przyjdę po ciebie. W każdej kropelce rosy widziałam ciebie od lat. Byłam jak żebrak włosy, szczęścia mi było brak. Słodki maleńki Wiem, jak dobrze, że jesteś tu. Widzę twarzyczkę twoją, tak piękną jak z mego snu. Słońca radości tak wiele, głos łaski życie me. Kwiatuszku ty mój najmilszy, uśmiechnij do mnie się.
Stary ze mnie ogrodnik, od dawna hoduję kwiaty. Wyhodowałem już ich chyba tysiące, ale tylko raz w życiu udało mi się wyhodować pięk taki piękny kwiat, jak ten, który wyrósł z magicznego nasionka, więc jest zaczarowany, skąd mogłem wiedzieć? Przecież nie jestem żadnym czarodziejem, tylko ogrodnikiem.
A gdzie nasz duszek kwiatowy? No właśnie, gdzie Calineczka? Ja jej nie widzę. Gdzie ona jest? Pewnie jeszcze śpi. To ją obudźmy. Calineczko, hop, hop, obudź się. Obudź się, nasza Calineczko. Wcale nie śpię, właśnie umyłam się w rosie. Dzień dobry, moje kwiateczki. W co się dzisiaj pobawimy? Ja wiem, w chowanego. Nie w chowanego. Ja wiem, w kucanego. Nie, nie w kucanego.
Ja wiem, Iwanego. Nie, Iwanego też nie. Cicho, moje kwiateczki, coś człapie. O tam!
Człap, człap, rechu, rechu, kum, kum, co to? Nie wiemy. A kto ty jesteś?
Ja jestem ca, ca, Calineczka.
A co to za stworzenie?
Nie wiemy, Kumku. Ja jestem kwiatowym duszkiem.
Siostry, bracia, stryjkowie, zobaczcie, kogo przyprowadziłem. Kum, kum, wcale nie zła. Mój synku, ropuszku, tatusia kochane maleństwo, zobacz, przyprowadziłem ci żonę. No, no, wcale nie zła. Nie, to nie tak, to tak. Będziesz moją żoną, żabko?
Nie jestem żabką, jestem duszkiem, a właściwie to duszką. Słyszysz? Jestem duszką.
Muszką? Może być muszką. Będziesz mi tańczyła przez cały dzień. Śpiewała przez całą noc. Nauczę cię, co masz mi śpiewać. Zielone żabki kumkają w jeziorku od poniedziałku, a może od wtorku, plotkują z rana aż do wieczora o tym, co słychać na dnie jeziora. Jak fajnie żabką być, z jeziorka wodę pić, w zielonej trawce spać, z bocianem w bębny grać.
Co za głupia piosenka.
I na dodatek będziesz mnie drapała po plecach.
Ani mi się śni, przecież ty jesteś wstrętnym ropuchem, a jakie masz oczy, chyba trochę wyłupiaste.
Wiem, że jestem piękny i przystojny.
O, coś leci, coś dużego i zaczyna się na literę B.
A, bocian, bocian, kryć się!
To nie bocian, to bąk. Poczekajcie, nie bójcie się. A może i lepiej, że uciekły. Co ja teraz zrobię? Boję się wstrętnej ropuchy. Nie chcę,
Zostać żoną jej syna. Nie chcę mieszkać na błocie. Całkiem mała, dobrze radzę sobie sama. Z ciekawością świat przemierzam i nikomu się nie zwierzam.
Zbyt mała, by dać sobie radę sama. Nie więc znajdzie jakiś przykład i da na ten temat wykład.
Małe słoneczki lepsze niż duże, małe owady lepsze niż duże, małe czy duże, wybieraj sam. Ja swoją rację na pewno mam. Małe czy duże, wybieraj sam. Ja swoją rację na pewno mam. Chociaż jestem całkiem mała, dobrze radzę sobie sama. Z ciekawością świat oglądam, choć nóżkami ledwo stąpam.
Może ja spróbuję ci pomóc, jestem raczek nieboraczek. Myślę, że beze mnie sobie nie dasz rady.
Z daleka myślałam, że to jakiś kwiatek. Nie płacz, Calineczko, ja ci pomogę. Już rak rzeczny przeciął łodygę liścia. Chwyć się mnie, dzięki temu będziesz szybciej płynęła i nie dostanie cię brzydka ropucha.
Dziękuję ci, kochany motylu. Śpieszmy się, bo żaba zaraz wróci.
Nie bój się, żaba została daleko. Możesz dalej sama płynąć.
Dziękuję ci, kochany motylu. Niedaleko jest brzeg, dopłynę do niego i będę ocalona. Jak wspaniale się płynie.
Ja nie jestem bąkiem, ja jestem chrabąszczem. Bzz, bzz.
To jak dobrze, że przyleciałeś, kochany chrabąszczu. Przyleciałeś mnie uratować przed żabami.
A co, chciały cię zjeść? Bzz, bzz. Te brzydkie zielone żaby?
Gorzej, chciały, żebym została żoną ropucha.
Ropucha żoną? Żoną? To wcale niezły pomysł. Lecimy na moje drzewo.
Ale ja nie chcę! Puść mnie ty! Nie będę wcale twoją żoną.
Mamusiu, bzz, bzz, siostrzyczki, zobaczcie, kogo przyprowadziłem. Jaka ona piękna.
To ma być twoja żona? Ja ten chrabąszczowa mi się wcale nie podoba.
Nie umie brzęczeć, jest bardzo, bardzo chuda, a gdzie ma skrzydła?
Nie podoba wam się? Ale dlaczego?
Bo piszczy i nie umie brzęczeć tak jak my, bzy, bzy.
Ma tylko dwie nogi.
Bo cioci to małe stworzonko na dwóch nogach. Kiedy ty się wreszcie nauczysz liczyć? Każdy porządny chrabąszcz powinien mieć sześć nóg. Tak jak my, zobacz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Rzeczywiście sześć nóżek. No to po co ja cię dźwigałem na to drzewo?
No właśnie, więc mnie uwolnij.
Słyszycie? Ona mówi.
No to mnie uwolnij!
A jak grzecznie, lecimy, bo mi zaraz głowa pęknie od tego krzyku. Chodźcie stąd.
Ratunku, na pomoc! Niech mnie ktoś zdejmie z tego wysokiego drzewa.
Kto wzywa o pomocy?
Ja, panie pająku.
Kto to może być? Może mucha?
Nie, nie mucha.
Może motyl?
Ciekawe, czy da się zjeść.
Nie, nie da się zjeść.
To ja, Calineczka. Słyszałam, że pająki nie jedzą calineczek, tylko zdejmują je z wysokich drzew.
Jestem uczonym pająkiem i nigdy czegoś takiego nie słyszałem.
Ale to prawda.
Skoro mówisz, że to prawda, to cię zdejmę. Łapcie ją. Raz, dwa, trzy.
Mamy cię, już się nie potłuczesz.
Dziwne, bardzo dziwne. Od kiedy to pająki ściągają calineczki z drzew?
Dziwne, bardzo dziwne. A ja zostałam zupełnie sama. Gdzie mój piękny ogród z kwiatami? Gdzie ciepły wiatr? Na świecie robi się już coraz zimniej. Ptaki odlecą już do, do, do ciepłych krajów. Tak im zazdroszczę. A ja muszę sobie poszukać domku na zimę. Brr, jak zimno. Co tu robisz, przemarznięte stworzonko? Kim ty jesteś? Nie rób mi krzywdy. Ja jestem szara mysz polna, a ty? Ja jestem Calineczka, duszek kwiatowy. Coś takiego, pewnie kłamiesz, a zresztą wszystko jedno, pewnie jesteś głodna i zmarznięta. Muszę ci pomóc, chodź ze mną. Brr, jak zimno. Chodź za mną, tylko ostrożnie, bo tu pod ziemią jest bardzo ciemno. Coś słyszę. Bibi, my jesteśmy głodne. To moje myszczęta. Zamieszkasz ze mną przez zimę, a za to będziesz im opowiadać bajki i śpiewać kołysanki. A daleko ta, nor ta norka? Nie te... Kawałeczek, a teraz cicho, bo mijamy dom pana Kreta. A kto to taki? To mój sąsiad, jest elegancki i bardzo, bardzo bogaty. Jak będziesz grzeczna, to się z tobą ożeni. Ożeni? Ale ja nie chcę. Nie chcę, żeby się ze mną żenił jakiś kret. Cicho, bo go zdenerwujesz.
Kret jest w pracy już od rana, chociaż nie wie, co to świt. Sam tunele sobie znajdzie, ryje ziemię tak jak nikt. Z mrokiem żył się już od dawna, lubi, gdy mu cisza gra.
Wspaniały go wyróżnia, tym przewagę dużą ma. Tu, tunel tam, tylko kret ją dobrze zna. Kret po ciemku wszystko robi, wzrok słabiutki raczej ma. Czarne futro kreta zdobi, o swój wygląd zawsze dba. Zjada tyle, ile waży, lecz figurkę szczupłą ma, bo od świtu aż do zmroku kilogramy ziemi pcha. Tu, tunel tam, kret robotę krecią ma. Tunel tu, tunel tam, tylko kret ją dobrze zna. Hmm, czy ktoś tu jest? Słyszę jakieś głosy?
To ja, mój sąsiedzie, mysz polna.
A te piski? Pipi, my chcemy kołysankę.
To, ja, to moje myszęta, właśnie prowadzę im niańkę, całkiem ładna osóbka.
Tak, tak, to prawda. Ja jestem elegancki i bogaty. Jutro weźmiemy ślub.
Ale ja nie chcę, on mi się wcale nie podoba. Cicho, oczywiście, panie Krecie, oczywiście. Na pewno nie będzie pan żałował.
Tak, wiem, wiem. Pipi, my jesteśmy głodne. To tak głośno.
Ach, to moje myszęta. Idź, idź, moja droga, zaśpiewaj im kołysankę. Ja porozmawiam z panem Kretem o twoim ślubie. Chodź, mój sąsiedzie.
Tak, tak.
Gdy ciemna noc nadchodzi już i księżyc jasno świeci, a gwiazdy życzą dobrych snów, spać idą wszystkie dzieci. Dobranoc, myszki, śpijcie już, bo nocka ciemna za oknem. Niech noc przyniesie piękne sny, kolorowe i baśniowe. No nareszcie, udało mi się uciec. Ale tu ciemno w tych podziemnych korytarzach. Już chyba niedaleko do wyjścia, bo widzę światło. Ojej, coś tu leży.
Ale boli.
Kim ty jesteś?
To ja, Jaskółka.
Dlaczego nie odlatujesz do ciepłych krajów?
Boli mnie skrzydło, skaleczyłam się.
Mój ty biedny ptaszku, zaraz się tobą zajmę, tylko zerwę listek. No i jak się czujesz?
O, już zupełnie dobrze. Dzięki ci, Calineczko. Do widzenia.
Do widzenia.
Gdzie ona? Gdzie Calineczka?
Zaczekaj, jaskółeczko, ktoś mnie goni, pomóż mi, bo mnie zaraz złapią.
No to lećmy razem.
Dokąd lecimy?
Do pięknych krajów, gdzie zawsze świeci słońce.
A daleko ta kraina?
Jeszcze kawałeczek. O, już jesteśmy na miejscu. Pa, Calineczko.
Ojej, jak tu pięknie! Ile tu kolorowych kwiatów, a w każdym z nich ktoś mieszka. Kim wy jesteście? Ja jestem Calineczka, duszek kwiatowy, a wy?
My też jesteśmy kwiatami. Czy chcesz z nami pozostać? Możesz mieszkać w tym kwiatku albo w tym.
Oczywiście, że chcę. Jestem taka szczęśliwa. Pewnie, że zostanę.
Bajka różne ma imiona, różną nosi postać, lecz jest zawsze roztańczona, barwna i radosna. Bajka, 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 różne ma imiona, jak nie zapomina dziecięcy bawi świat.
A ty kim jesteś?
Jestem elfem, królem kwiatowych duszków. Witaj, moja Calineczko. Piękna jesteś jak słoneczko. Jestem tobą zachwycony. Od lat szukam takiej żony. Czy chcesz zostać moją żoną?
Oczywiście, że chcę. Ty jesteś taki miły i ładny. Inny niż wstrętny ropuch czy chrabąszcz.
Długo na ciebie czekałem.
Ach, jaka ja jestem teraz szczęśliwa.
Duszki moje,
Podarujcie Calineczce dwa piękne skrzydła, aby mogła fruwać z kwiatka na kwiatek. A teraz podajcie mi koronę, a ja włożę ją na głowę mojej wybranki.
I tak skończyła się opowieść o zaczarowanym tulipanie, który wyrósł z magicznego nasionka. Calineczka w krainie elfów żyła długo i szczęśliwie i wszyscy nazywali ją Maja.
Była sobie raz dziewczynka najmniejsza z malutkich, śliczną buzią, śnieżną szminką rozpraszała smutki. Calineczką ją nazwano dla żartu po prostu, bo na oko jej nadano najwyżej wzrostu. Calineczka, Calineczka, jak wykrzyknik, jak pytanie. Nieco większa niż kropeczka, która kończy każde zdanie. Powieszono ją na listku w łupinie orzecha. Podróż życia ją kołyską zabrała ją rzeka. Gdy dziewczynka przepływała znów obok bagna, już na wziąć się chciała, do aż szaragna. Calineczko, Calineczko, porwę ciebie otóż szybko. Najładniejszą ach żoneczką dla mojego będziesz synka. Trzy laty.